Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagożką, tworzę blog Tylko dla Mam, a dzisiaj chcę z Wami porozmawiać o dwóch niezmiernie ważnych książkach. Pierwsza nosi tytuł Tajemnica króliczej karmy, to jest książka o ADHD, a drugi tytuł to Przygoda z mapą i tutaj mamy książkę o dysleksji. Chciałabym Wam powiedzieć historię <laughs> tych książek, bo za nimi stoi naprawdę piękna opowieść. Jakieś pół roku temu, czyli w styczniu 2019 roku, w lutym może, znalazłam te książki w angielskiej wersji i pokazałam na Instagramie Tylko dla Mam z taką informacją, że bardzo, bardzo bym chciała, żeby jakieś wydawnictwo zdecydowało się wydać coś takiego w wersji polskiej. Nie minęło pół roku i wydawnictwo Zielona Sowa, proszę bardzo, zgotowało nam taki wspaniały prezent. Pełen szacunek dla wydawnictwa, bardzo Wam dziękuję. Ja się wtedy zgłosiłam też na ochotnika do patronowania tym tytułom <laughs> i wszystko się zgadza. Nasza umowa doszła do skutku. Z wielką radością i dumą objęłam, znaczy blog Tylko dla Mam objął patronatem oba te tytuły. I już Wam mówię, co tutaj znajdziemy. Przede wszystkim chcę Wam powiedzieć, że to są książki napisane przez psycholożkę, która na co dzień pracuje z dziećmi. Po drugie, są to książki, które podejmują ważne tematy, z którymi spotykają się na co dzień nasze dzieci lub mają po prostu takie problemy. Ten tytuł tutaj mocno zaznaczony, SPEcjalnemoce, to jest cała seria, będzie tych książek więcej, a jednocześnie jest to skrót, specjalne potrzeby edukacyjne, czyli problemy, z którymi borykają się nasze dzieci. Tutaj akurat dysleksja, no i w tej drugiej książce ADHD. Nawet jeśli Twoje konkretnie dziecko nie ma takiego problemu, o którym opowiadają te dwa tytuły, to jest ogromna szansa, że ma w swojej klasie, w swojej grupie dziecko z jakimś takim problemem ADHD, nadpobudliwość. Różne są odmiany też problemów związanych z dys, może to być dyslalia, dysgrafia, dysortografia. I tutaj jakby te opowieści, one są takie bardzo uniwersalne i spodobają się dzieciom, których te problemy absolutnie nie dotyczą, bo one tutaj pokazują, jak sobie poradzić w trudnej sytuacji, jak rozwiązać problem, używając tych mocy właśnie, które mam. W tym sensie, że używamy narzędzi, które mamy. Będąc dzieckiem, dla którego wysiedzenie w jednym miejscu to trudność, spróbuję wykorzystać tą właśnie trudność do tego, żeby komuś pomóc, coś zrobić. I chciałabym Wam ze szczegółami opowiedzieć, o czym są te książki i pokazać, jak wyglądają w środku ilustracje, bo te ilustracje są prześliczne. Co jest dla mnie ważne i myślę, że dla wielu rodziców również, tutaj występują dzieci i te wszystkie sytuacje, one mają związek z realnym życiem, czyli nie ma tutaj żadnych baśniowych przygód, nie ma tutaj też gadających zwierząt. Ja nie mam nic przeciwko gadającym zwierzętom, dobrze o tym wiecie. Natomiast są takie książki i takie sytuacje, które powinny zostać ograne, że tak powiem, właśnie takimi realistycznymi obrazkami i autorka doskonale sobie zdawała sprawę z tego, że fajnie będzie osadzić te przygody wśród grupy dzieci i tak też to wygląda w każdej książce. W tej dotyczącej dysleksji, Przygoda z mapą, naszym głównym bohaterem jest Szymek, któremu trudno jest czytać i poznajemy tutaj grupę dzieci, w tym właśnie także Szymka, na obozie harcerskim i druh drużynowy daje im takie zadanie, że mają odczytać mapę i znaleźć flagę dzięki tej mapie, która ich doprowadzi do konkretnego miejsca. I Szymek nie potrafi czytać mapy, w sensie ma z tym ogromne trudności, literki mu skaczą, cyferki mu skaczą, wszystko mu się miesza i doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Niemniej jednak to właśnie jego druh drużynowy wyznaczył na taką osobę dowodzącą całym tym zastępem. I dzieci szybko się orientują, że Szymek ma problem z odczytaniem mapy i same próbują sobie znaleźć drogę, odczytać. I wiele z tych dzieci, mimo tego, że nie ma problemów z czytaniem mapy, źle odczytuje drogę i trochę się gubią. Natomiast Szymek, wiedząc, że ma taki problem, nie poddaje się, natomiast bardzo uważnie obserwuje to, co się dzieje dookoła. Wie, że nie potrafi odczytać mapy, więc rozwiązuje swój problem odnalezienia konkretnego miejsca trochę inaczej. Podążając za dziećmi, obserwuje wszystko, co się dzieje dookoła. Tutaj przyuważy grzyby, tam przyuważy coś innego. To też jest takie zwracanie uwagi na to, co dzieje się dookoła nas, a nie tylko chodzenie z nosem w mapie, tudzież współcześni dorośli. Najczęściej, jak zobaczycie, zwłaszcza w jakichś turystycznych miejscowościach, chodzą z nosem w komórkach i próbują dotrzeć do jakiegoś miejsca właśnie patrząc jedynie w ekran, a bardzo, bardzo często o wiele łatwiej byłoby tam dotrzeć, rozglądając się dookoła, zapamiętując punkty orientacyjne. I to są ważne umiejętności, które powinny poznać nasze dzieci. Więc akcja toczy się tak, że oczywiście wszyscy się gubią i jest problem z odnalezieniem tej flagi. I Szymek odnajduje flagę, bo się rozgląda, bo nie ma nosa w mapie, tylko rozgląda się dookoła i nagle mapę, która miała dzieci poprowadzić z powrotem do obozu już z tą flagą, nagle dzieci gubią mapę i ona wpada gdzieś tam do rzeki. I co teraz? I jest kłopot, bo maluchy, które nie rozglądały się i które nie miały żadnego innego narzędzia, które całą swoją przygodę osadziły właśnie na odczytaniu mapy, No mają problem, bo nie mają jak wrócić do obozu. I co? I tutaj Szymek okazuje się bohaterem, dlatego że to jego rozglądanie się dookoła sprawiło, że zapamiętał punkty orientacyjne i potrafił doprowadzić dzieci do obozu. Więc wykorzystał swoją moc, to znaczy poradził sobie w sytuacji, o której wiedział, że jest dla niego problematyczna, znalazł inne rozwiązanie. I ta książka, jak widzicie, tu jest taka przygoda, taka leśna, taka fajna opowieść dla wszystkich dzieci. I jest też przesłanie dla wszystkich dzieci, niezależnie od tego, czy masz problem z dysleksją, czy nie masz, czy umiesz odczytywać mapę, czy nie. Jeśli znajdujesz się w jakiejś trudnej sytuacji, to nie zawsze musisz robić to, co robią inni. Możesz znaleźć swoje własne rozwiązanie, takie, które sprawi, że rozwiążesz problem. I na końcu tej książki mamy tutaj uwagi dla rodziców, co też jest świetnym, bardzo, bardzo przydatnym narzędziem. Są tutaj informacje, bo nie każdy dorosły też musi wiedzieć, jak wytłumaczyć dziecku, czym jest ADHD, dysleksja czy jakiś inny problem, więc mamy tutaj, jak to zrobić w prostych słowach i mamy tutaj, jak omówić tekst z dzieckiem, więc jeżeli będziecie sięgać po te książki na przykład w grupie przedszkolnej, świetnie się nadają do grupy przedszkolnej już, albo szkolnej, to zobaczcie, mamy tutaj konkretne wytyczne do tego stopnia, że mamy tutaj zaznaczona strona czwarta, jak Twoim zdaniem czuł się Szymek, gdy instruktor podał mu mapę. I mamy tutaj rozmawianie o emocjach dziecka, czyli wejdź w buty tego drugiego człowieka, wtedy łatwiej Ci będzie zrozumieć, co on mógł czuć. I tutaj mamy kilka takich pytań i odnośniki do konkretnych stron. To jest niezmiernie ważne i bardzo, bardzo fajny pomysł autorki, żeby tak nakierować osoby, które będą czytać ten tytuł. No i wskazówki ułatwiające naukę. I tutaj to są wskazówki nie tylko dla dyslektyków, ale dla wszystkich dzieci. Na końcu w każdej z tych książek, w całej serii macie wskazówki, jak ułatwić małemu dziecku uczenie się i za każdym razem to będą inne wskazówki. I tutaj już możemy sobie zajrzeć do Tajemnicy króliczej karmy, czyli książka o ADHD. ADHD to jest tylko jeden z elementów tak naprawdę, z którym borykają się współczesne dzieci, bo możemy mówić o ogólnie nadpobudliwości, możemy mówić o przebodźcowaniu, o dzieciach, które nie potrafią czekać cierpliwie, bo nie mają gdzie ćwiczyć cierpliwości. Ja o tej cierpliwości pisałam na blogu Tylko dla Mamy, możecie znaleźć taki artykuł, w którym mówię, dlaczego nasze dzieci nie potrafią wysiedzieć, dlaczego nie potrafią zaczekać na swoją kolej, bo nie mają zbyt wielu okazji, żeby to ćwiczyć. Kiedyś było łatwiej, starsze pokolenia nie miały wszystkiego na wyciągnięcie ręki. Teraz mamy, takie są czasy i to nie jest wina dzieci, ani to nie jest wina rodziców, tylko po prostu środowiska, w którym żyjemy.
A tutaj mamy historię, w której poznajemy Igę. Iga jest właśnie bardzo nadpobudliwą dziewczynką i pewnego dnia, kiedy dzieci przychodzą do klasy, okazuje się, że ktoś ukradł karmę dla królika, takiego klasowego królika. Dzieci nie mogą go nakarmić i jest zagadka do rozwiązania. Nie wiadomo, co się stało. I zobaczcie, że taki ogólny temat przewodni, tak jak tutaj było harcerstwo i wycieczka, tak tutaj mamy trochę taką zagadkę detektywistyczną, która zainteresuje bardzo, bardzo wiele dzieci. I faktycznie dzieci próbują tutaj znaleźć winowajcę i Iga postanawia, że za wszelką cenę odnajdzie tego, kto to zrobił. Dziewczynce bardzo trudno wysiedzieć, bo jak już sobie upatrzyła jakiś cel, no to nie może się doczekać, żeby już zacząć rozwiązywać zagadkę i przeszkadza pani na lekcji. I faktycznie tak jest, że dzieci z ADHD, tudzież jakąś inną zdiagnozowaną nadpobudliwością, która może mieć różny wymiar, one przeszkadzają na lekcji w tym kontekście, że nauczycielowi trudno zapanować nad jednym dzieckiem, mając pod opieką jeszcze mnóstwo innych maluchów, więc ma dwa wyjścia. Albo może wykorzystać taką moc dziecka i spróbować ukierunkować tą uwagę, a właściwie tą energię malucha na konkretne zadanie, a może też po prostu co chwilę upominać i co chwilę mówić, ale przeszkadzasz, ale jesteś niegrzeczna, ale usiądź, ale ogarnij się. I wiadomo, że to niewiele zmieni, bo dziecko z ADHD nie potrafi tak po prostu posłuchać takiej dobrej rady, że usiądź i spokojnie uważaj, co się dzieje na lekcji. Więc pani tutaj próbuje, próbuje, ale widzi, że to nic nie daje i pozwala dzieciom szukać tego złodzieja. I dzieci nie mają pomysłu, jak to zrobić. Natomiast właśnie nasza główna bohaterka, co jest super, zaczyna się zastanawiać, co się wydarzyło w ciągu ostatnich godzin, tudzież dni. Zaczyna się skupiać na tej konkretnej sprawie i to jej pomaga znaleźć rozwiązanie. Ona sobie przypomina poszczególne elementy poprzedniego dnia i dzięki temu znajduje rozwiązanie. I to jest też bardzo fajna wskazówka dla wszystkich dzieci, nie tylko nadpobudliwych, żeby jak coś im zginie albo właśnie czegoś nie mogą sobie przypomnieć, żeby małymi krokami cofać się i sprawdzać, co się wydarzyło. To jest najfajniejszy sposób na to, żeby odnaleźć właśnie zagubione rzeczy albo żeby przypomnieć sobie, co się wydarzyło i jak ja mogę tą wiedzę, którą już uda mi się znaleźć, wykorzystać. No i nasza bohaterka przypomniała sobie, że pan woźny mówił, że widział wiewiórkę w szopie takiej szkolnej i to wiewiórka jest tą złodziejką. I całe tutaj śledztwo prowadzi właśnie do tego, Żeby odnaleźć złodziejkę. I zobaczcie, można by było mieć pretensje do Igi przez całą książkę i całą opowieść, a że nie za bardzo się zachowuje, że rozwala lekcje, ale można też wykorzystać jej pomysłowość, jej wytrwałość i jej upór w dążeniu do rozwiązania konkretnej sytuacji po to, żeby czegoś dzieci nauczyć i jednocześnie, żeby pokazać innym, że właśnie taka supermoc może być bardzo przydatna. I tak jak w poprzedniej książce, tutaj też mamy uwagi dla rodziców i nauczycieli. I to, co wspominałam wcześniej, mówienie do dziecka z ADHD, ej, ale uspokój się, to jest takie trochę rzucanie grochem o ścianę. Dzieci z nadpobudliwością mają ogromny problem z wyhamowaniem emocjonalnym, ruchowym, więc nie ma sensu mówić im takich rzeczy. Trzeba się nauczyć z nimi pracować i, co ważne, nauczyć inne dzieci dookoła, jak się porozumiewać z dzieckiem, które ma, nazwijmy to, specjalne potrzeby edukacyjne. I tak jak poprzednio, tutaj też mamy konkretne strony i wskazówki, o czym rozmawiać z całą klasą czy z całą grupą oraz to, co mówiłam przy tamtym tytule. Tutaj też mamy wytyczne, jak pomóc dziecku w uczeniu się, jak się bawić, jak ćwiczyć koncentrację. Dumna jestem z tego patronatu i bardzo, bardzo się cieszę. Nie mogę się doczekać na kolejne części, bo będą kolejne części, ale na razie bardzo Was zachęcam do poczytania o przygodach tych maluchów, bo uważam, że to są książki bardzo, bardzo uniwersalne. Mimo tego, że skupione na konkretnym problemie, to on jest tutaj takim trochę dodatkiem do tego, żebyśmy się dowiedzieli, co mogą czuć inni i jak wychować empatyczne dziecko. Nazywam się Anna Jankowska. Kabel mam na wierzchu. Jestem pedagogiem, tworzę blog tylko... Pedagożką. Tworzę blog tylko dla mam, gdzie dużo rozmawiamy o wychowaniu wspierającym. A w grupie Sama też piszę książki dla dzieci. Dobrze. Prowadzę blog tylko dla mam. I prowadzę blog tylko dla mam.